O nie. Na prawdziwej plaży przynajmniej roznoszą lody, kanapki, chipsy, mentosy, skitlesy i inne pyszności. A tu gówno. Jest barek. Idziesz? Już jadłam. Kto by pomyślał? Słucham? Jesteś za chuda. Spójrz na siebie. ci lubią, jak jest za co chwycić. A tu skóra i kości. I nic więcej. Żal mi cię. Każdy z nas jest taki, jakim go Bóg stworzył. O nie. Bóg nie jest winny, że tak wyglądasz. Sama odepchnęłaś ten talerz. Norbit mawia, że są dwa rodzaje kobiet. Tłuste i piękne, i piękne i tłuste. Naprawdę? Mówiąc między nami, bez przerwy by na mnie właził. Drugiego takiego nie spotkałam. Noc w noc. Krzyż mi wysiewa Chyba przejdę na dietę. Będę chuda jak ty. poda mi wreszcie pospać. A tak tylko bum, bum i bum. Bum, bum, bum. Będzie dieta. Za tydzień. Teraz idę po kebaba i szprycer. Gdzie ta buda? Pani Tomas, idziemy na czarci zjazd. Idzie pani? Powoli. Bo sobie ktoś rozwali głowę. Kto by pomyślał, że to taki męczące? Zwłaszcza dla takich chudzielców jak my. Słucham? Nieważne. Mam dla Ciebie wiadomość. Postanowiliśmy podgonić ze ślubem. Jakim ślubem? Moim. Pobieramy się w sobotę. Wtedy? Tak. Po co dłużej czekać? Gratulacje. Dzięki. Jestem bardzo szczęśliwa. Cieszę się. O, wspaniale. Czarci zjazd. Miłej zabawy. Ja zaczekam tu na domu. Dobra. Pojedynczo. Moja kolej? Na co się gapisz? Patrzę na dzieciaki. Zaraz będą zjeżdżać. Dzieciaki? Oglądasz suki na zjeżdżalni? Pokażę ci sukę na zjeżdżalni. Przepraszam. Mamy ograniczenie do 150 kg. Waży 85. pięć. Z drogi. Rewelacja. A to co? Rasputia. Pokażę ci sukę na zjeżdżalni. Jadę. Oh. Matko Święta! Za szybko. I co? Czemu musi się żenić? Tak dobrze szło. Jest. Przepraszam za ten kołnierz. Nie ma sprawy. I bóle kręgosłupa. Zapęknięcie żołądka. I kwotok. Nic. Wiesz, że to Twoje dziecko. Ten sam podbródek, linia ust. Ten sam kształt głowy, oczy. Rób test. Jakie są wyniki? Jeszcze się pyta. To Twoje dziecko. I co? Latimore Construction Norbit. Cześć, to ja Kate. Możesz się wyrwać do miasta? Jasne. Jestem w McCormick. Dobra. Mam masę papierkowej roboty. Zawiozłabyś pozwolenia do urzędu? Czy ja wyglądam na kogoś, kto by coś gdzieś woził? Sam Dobrze. Co to za niespodzianka? Nie powiem. Powiedz, co robisz? Zobaczysz. Tak.